Wyjeżdżać z Oboźnej na rajd. Bartek, musisz mnie nauczyć obsługi kamery, to ja będę kręciła.
Ja się nie zgadzam na to, teraz to zaznaczam.
Nie, nie biorę tego.
Prowodyrem jestem niejako poniekąd.
Ty.
Poniekąd ja.
<laughs>
Prowodyrem poniekąd ja niejako jest Dąbrówka.
Dąbrówka jesteś prowodyrem.
Wiem, od kogo odszkodowanie ściągnąć.
Bartek, ja bym chciała, żebyś przed wyścigiem zawiązał
Team słonia i team konia.
A jak powybijacie zęby,
Team konia kontra team słonia.
Ej, flagę białoruską.
to odszkodowanie równe.
Się zrobi rec.
Rec. I na rec ma być.
Tak.
Ale żeby, bo to będzie ciemno, żeby było was widać, to jakiś tryb nocny.
No jest, ale on jest chujowy, ogólnie rzecz biorąc, ale ustawię go już.
Na pamięć znam swą piosenkę. Już tyle czasu ręka w rękę. I podczas nerwowo liczących dni odgryzamy swe palce do krwi.
Grzesiu, dajesz! Ej, szybciej!
Jak betonowe miasto ciemne, znam cię jak przeczytaną księgę. Więcej trzeba, by siebie zadowolić. Na coraz więcej możemy sobie pozwolić. Patrzą na nas płotki z papierosami. To tramwaj, który znam, a w plecaku kromki mam. I nie rzucają w nas pestkami, nie przejmuj się, ja i tak w plecaku granat mam.
Grzesiu, dajesz!
W objęciach pójdzie w zamieszaniu. Jesteś zapachem na moim ubraniu. Połamane leżą łóżka, drżą skrzypiące lekkie usta, cicho, cicho trwa.
Grzesiu, gdzie jesteś?
Te obce noce w obcych ścianach.
A, tu.
I wciąż tak często budzisz się sama. Gdzieś za miastem, za murami, skóra i ciało rozorane pazurami.
W ukrytej.
Patrzą na nas płotki z papierosami. To tramwaj, który
Idziemy do domu.